Nie każdy zdaje sobie sprawę, jaki spory wpływ na nas ma kultura masowa. Nie każdy z nas zdaje sobie sprawę, że masowa rozrywka taka jak filmy, seriale, książki, komiksy czy nawet gry komputerowe dążyły do oswojenia nas ze światową pandemią. Dzisiaj przedstawię Wam tylko kilka przykładów, które pokażą, jak starano się nas oswoić zawczasu ze światową zarazą. Zacznijmy od gier komputerowych. DayZ. Krótki opis. Akcja gry ma miejsce w postapokaliptycznym, fikcyjnym państwie postradzieckim, Czarnorusi, w którym rozprzestrzenił się nieznany wirus, zamieniając populację kraju w zombie. Kolejna gra, a w zasadzie jej klony ewolucyjne lub nie. The War Z, później znana jako Infestation Survivor Stories. Akcja rozgrywa się pięć lat po wybuchu zarazy, w trakcie której większość ludzkiej populacji została zmieniona w zombie lub zabita przez żywe trupy. Po pewnym czasie odkryto nowy, specyficzny gatunek nieumarłego, którego komórki macierzyste mogą zostać użyte do stworzenia specjalnych szczepionek przeciwdziałających niebezpiecznemu wirusowi. Z różnych względów, pomimo początkowych sukcesów, wspomniane wyżej gry powoli upadały, więc stworzono kolejne ich wersje pod różnymi tytułami, takimi jak Romero's Aftermath, Infestation World czy Infestation The New Z. Gry oczywiście miały ten sam schemat fabularny: zombie, wirus, pandemia. Seven Days to Die. Akcja toczy się w niedalekiej przyszłości, po tym jak rozpoczęta w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku wojna atomowa doprowadziła do niemal kompletnej zagłady ludzkiej cywilizacji. Co gorsza, duża część ocalałej populacji została zarażona wirusem, który zabija w ciągu siedmiu dni, a następnie przeobraża nosicieli w zombie. Dying Light. W grze wcielamy się w Kyle'a Crane'a. Celem naszego bohatera jest odnalezienie lekarstwa na chorobę męczącą ludzkość. Ludność metropolii została zainfekowana tajemniczym wirusem, który błyskawicznie zmienił wszystkich w zombie. Dead Island. Akcja gry dzieje się w kurorcie turystycznym Royal Palms Resort na wyspie Banoi w Papui Nowej Gwinei. Na wyspie wybucha epidemia, w wyniku której turyści przeobrażają się w zombie. Days Gone. Akcja Days Gone rozgrywa się w dwa lata po wybuchu globalnej pandemii wirusa, który zamienił miliony ludzi w bezmyślne stworzenia, nazywane przez ocalałych świrusami. Left four Dead jeden i dwa. W Left four Dead gracz przejmuje kontrolę nad jedną z czterech postaci, które ocalały podczas epidemii zmieniającej ludzi w zombie i starają się przetrwać w celu ucieczki z zagrożonego miejsca.
Jak pewnie zauważyliście, wszystkie wymienione wyżej gry mają ten sam schemat. Walka o przetrwanie w świecie zombie. Ale czy na pewno? Otóż nie. To co kluczowe jest niejako na drugim planie, czyli światowa epidemia wywołana wirusem. Nie brzmi to znajomo? Zombie to tylko urozmaicenie, metafora, przenośnia. No bo kto uznałby za atrakcyjną grę, w której walczymy z grypopodobną chorobą zamiast walczyć o życie z potworami? To było tylko na rozgrzewkę, bo przed wami najbardziej dosadna gra opowiadająca naszą teraźniejszość, a mianowicie Plague Incorporated. Zadaniem gracza jest stworzenie strategii rozprzestrzeniania się choroby na cały świat i doprowadzenie do unicestwienia ludzkości. Na początku rozgrywki gracz otrzymuje patogen, który zainfekował pierwszą osobę. Wykrycie infekcji prowadzi do rozpoczęcia badań nad wirusem przez specjalistów z całego świata, którzy starają się zakończyć epidemię. Gracz może tworzyć mutacje wirusa oraz szukać nowych dróg jego rozprzestrzeniania się. Czy widok z gry nie przypomina wam może tego, co widujemy teraz w mediach, gdy pokazują nam rozprzestrzenianie się wirusa, dokąd dotarł i jak rozrasta się choroba? Przejdźmy teraz do książek i kinematografii. Bastion Stephena Kinga, czyli książka, na której podstawie nakręcono serial. Opis książki? Supernowoczesna broń biologiczna przynosi całkowitą zagładę. Bez wybuchów, bez terrorystycznych ataków, bez zapowiedzi, ludzkość umiera. Zaczyna się niewinnie, od zwykłego przeziębienia. Ktoś kichnął, ktoś umarł i nagle ziemia stała się masowym grobem. Opis serialu? Nieznany wirus zabija niemal całą ludzkość. Osoby ocalałe dzielą się na dwa obozy, dobra i zła. Książka World War Z. Światowa wojna zombie w relacjach uczestników bądź Wojna zombie Maxa Brooksa. Hordy głodnych i wściekłych zombie nadciągają. Jesteście przygotowani na wojnę totalną? Najpierw w Chinach pojawia się pacjent zero zarażony dziwną i nieznaną chorobą, która powoduje niespotykaną dotąd degenerację ciała i późniejszą reanimację zwłok. Wkrótce z całego świata zaczynają napływać kolejne doniesienia o podobnych przypadkach. Rządy wielu państw ignorują zagrożenie i skrywają prawdę przed obywatelami. A ta jest szokująca. Po całym globie z prędkością błyskawicy rozprzestrzenia się śmiertelny wirus, zmieniający ludzi w żywe trupy żądne krwi. Tak zaczęła się pandemia, którą przetrwali nieliczni. Znowu wirus, znowu epidemia i tym podobne. Oczywiście dzieło doczekało się również ekranizacji, jak i gry komputerowej.
The Walking Dead – Żywe trupy. Świat z tym tytułem zaczął przygodę od komiksu Roberta Kirkmana. Później powstał serial, książki oraz gry komputerowe. Fabuła jest już nam znajoma. Następuje apokalipsa zombie, w które zmieniają się ludzie po śmierci. Okazuje się, że najprawdopodobniej odpowiedzialny za to jest światowy wirus, którym możliwe, że zarażony jest każdy. Można się o tym przekonać w ostatnich odcinkach pierwszej serii serialu. Cytuję. Rick namawia grupę, by wyruszyła do Centrum Zwalczania i Zapobiegania Chorobom, po to by zorientować się, czy w obiekcie znajdują się lekarstwa przeciwko infekcji. Część grupy nie przystaje na tę propozycję. Po przybyciu do Centrum Zwalczania i Zapobiegania Chorobom, Rick oraz jego grupa spotykają doktora Jennera. Mężczyzna tłumaczy ocalałym mechanizm działania wirusa, który zamienia umarłych ludzi w szwendaczy. Na sam koniec znów przypomnę książkę Deana Koontza Oczy ciemności i przytoczę jej fragment. Musimy cofnąć się o dwadzieścia miesięcy. Właśnie wtedy chiński uczony Li Chen uciekł do Stanów, zabierając ze sobą dyskietkę z danymi o najważniejszej broni biologicznej Chińczyków z ostatnich dziesięciu lat. Nazwali ją Wuhan czterysta, ponieważ została wynaleziona w laboratorium R D N A, mieszczącym się w pobliżu miasta Wuhan. I była to czterechsetna odmiana zdolnego do życia wirusa stworzona w ich centrum badawczym. Odnośnie tej książki to chciałbym jeszcze dodać, że w internecie pojawiła się błędna informacja, jakoby wyżej wymieniona książka zawierała też treść. Cytuję. Około roku dwa tysiące dwudziestego ciężka choroba jak zapalenie płuc rozpowszechni się na ziemi, atakując płuca i oskrzela i opierając się leczeniu. Niemal bardziej zastanawiające niż choroba sama w sobie będzie fakt, że nagle zniknie tak samo szybko, jak się pojawiła, atakując ponownie dziesięć lat później. Wtedy zaniknie kompletnie. Jest to nieprawda, że ten fragment jest z książki Oczy Ciemności, bo jak już widzicie, fragment pochodzi z książki Sylwii Brownie. Niestety niektóre portale internetowe podchwyciły plotkę, że oba fragmenty pochodzą z jednej książki. I to portale, które należą do wielkich koncernów. Na koniec jeszcze Sløborn, czyli niemiecko-duński serial, który niedawno był kręcony w sporej części w Polsce. Opowiada o śmiercionośnym wirusie, który zaatakował niewielką wyspę. Akurat rolę tej wyspy między innymi odegrał Puck. Jak widzicie, przykładów jest sporo, ale na pewno jest ich znacznie więcej. Jeżeli znacie jakiś tytuł, to podzielcie się nim w komentarzu. Dziękuję za oglądanie.